Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humory i witam was na rozdawajce, która jest na live na Twitchu, więc witam serdecznie i oczywiście zapraszam na mojego Twitcha, bo są live'y. Live'y niemalże codziennie, zależy od czasu. Ale ogólnie, na poprzedniej rozdawajce, to jest rozdawajka pięćdziesiąta, mam nadzieję, że widać, mamy trzydzieści dwa lajki, sto dziewięćdziesiąt sześć wyświetleń dwanaście dni temu oczywiście, siedemdziesiąt cztery komentarze, z czego widzę, że niektóre to też są moje odpowiedzi i odpowiedzi innych, więc tego nie można liczyć aż tak, ale ogólnie zgłoszeń jest naprawdę sporo, jakbyśmy sobie prze-, przelecieli, nie? Niektórzy mają farta, niektórzy nie mają farta. Używam czegoś takiego jak YouTube Random Comment Picker i wszystko, Picker jest wszystko na żywo, więc każdy wie, że to nie jest żadne oszustwo. Więc uwaga, oczywiście kopiujemy nasz link z filmu, a mnie w nosie kręci, kurwa, a mnie w nosie kręci. Kto, kto zwycięży? Komu się uda wygrać, proszę Państwa, te pieniądze? Oczywiście zapraszam serdecznie jeszcze na mojego Discorda, z racji tego, że jeżeli sobie wejdziemy na mojego Discorda, proszę Państwa, nawet Wam pokażę, mam nadzieję, że to będzie widać. Yy, widać? Widać. Jeżeli wejdziemy sobie na mojego Discorda, to proszę Państwa, na Discordzie, jak wejdziecie sobie w weryfikację, to klikniecie to i macie od razu po prostu mm, rangę, dzięki czemu będziecie mogli widzieć wszystkie te kanały. I to, co Was interesuje, osoby, które w sumie tylko i wyłącznie wbijają na rozdawajkę, to to, że klikacie na bonus, a następnie tutaj będą zgłoszenia nad bonusową rozdawajkę. Czyli żeby nie usuwało wam komentarzy, bo niektórzy z was nie mają farta i usuwa wam komentarze, to pamiętajcie, że na Discorda was zapraszam serdecznie i, be, i tutaj nie będziecie mieli problemu, bo będą bonusy. A że zarobiłem z YouTube'a dziewięćdziesiąt sześć funtów, czyli prawie pięćset złotych, to na bonusie zostaną rozdane te pieniądze, tylko jeszcze oczywiście muszą mi one przyjść. Jak mi przyjdą, to wtedy tę całość przeznaczę na moich widzów. pięć osób wygra po sto złotych. Możecie też dawać znać w komentarzu, czy może lepiej, nie wiem, po dwieście złotych i mniej osób i tam jedna stówę, czy, czy jak to tam w ogóle wziąć, czy może po dwieście pięćdziesiąt dwie osoby wygrać, żeby był, nie wiem, większy, ale wydaje mi się, że zrobienie tego typu, że pięć osób po sto złotych, jakiś voucher do, do sklepów, które wy sobie sami wybieracie, wydaje mi się, że jest rozsądniejszą opcją. Więc ogólnie rozdawajeczka, oczywiście losujemy, zaraz powiem, jak się zgłaszać, więc na spokojnie. Osób, które nie ma. Uwaga, uwaga, proszę Państwa, to jest na live, to wszystko tak jak widzicie to ogólnie na, na, na nagrywaniu, tak macie teraz na live. Uwaga, werble, e, Aragog, zrób tam werble. Chociaż i tak w sumie nie usłyszał. Dobra, jedziemy. Spinox! Ocie cholera jasna! Proszę bardzo, stary, stary kurcze widz! Jeszcze z Arka! Dzień dobry, witam serdecznie. Fajnie, że ktoś stary kurcze wygrał. Spinox Steam, sto pięćdziesiąt złotych voucher na Steama leci do ciebie oczywiście. A ja, żeby wam pokazać jeszcze, bo muszę wam pokazać, proszę państwa. Otóż Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu. Mam taką stronę jak e, Multivoucher. To nie jest żaden sponsor, nie jest nic tak takiego, ale jeżeli nie wiecie, jakiego sklepu, jakie chce, sklepy chcecie wybierać, ani z tych rzeczy, to tutaj możecie sobie znaleźć i wybrać, bo tu jest dosłownie na wszystko. Steam, Empik, jakieś kuźwa jedzenie, Allegro, e, nawet na Riota, na, na, na League of Legends macie, więc naprawdę jest dużo na Spotify'a i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możecie sobie wybrać po prostu jaki voucher chcecie i następnie podać mi go w oczywiście ten, w opisie. I pod tą rozdawajką, którą aktualnie oglądacie na oczywiście YouTubie, aby się zgłosić, to po pierwsze mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, żeby te zasięgi jakoś poleciały. Komentarze, musicie się zgłosić, czyli wybieracie sklep swój, na przykład właśnie Steam, następnie, widać to w ogóle? Widać. Wybieracie sklep jakiś Steam, następnie piszecie sobie co chcecie, może jak poprawić moje filmy, albo coś w tym stylu, co was irytuje, może to tamto, sram to wam, to nieważne. Ważne jest to, żebyście coś napisali, a następnie dali mi swój e-mail. E-mail ma być zrobiony na przykład cynku małpa gmail kropka com, tak, com, o Jezu, com, ale wiadomo, że usuwacie te małpa gmail kropka com z racji tego, że ja dalej będę wiedział, że to jest małpa gmail kropka com. Jeżeli nie macie z Gmailu i nie możecie mieć z Gmailu z jakimś cudem, to w nawiasie napiszcie W P albo coś w tym stylu. Na razie bonusowej rozdawajki nie ma, bo poczekam aż kasa przyjdzie. Jak mi kasa przyjdzie, to wtedy rozda- będą rozdawanie bonusowe, więc na spokojnie. I aby brać udział w bonusowych rozdawajkach, oczywiście wszystkie, zobaczcie, no mamy tutaj, kurczę, e, Discord jest z, oczywiście w opisach, więc nie musicie się martwić. Link w opisie na wszystko znajdziecie na Twitcha i na Discorda, więc możecie na luzie wbijać. No i oczywiście jeszcze raz przypomnę, Discord, bo tutaj nie tylko i wyłącznie to, że bonusowe rozdawajki, ale ogólnie będziecie mieli powiadomienia, jeżeli robię live'a właśnie i jak, jak nowy film wstawię, no to od razu będziecie mieli powiadomienia. Będziecie mogli ogólnie pisać z ludźmi, możecie mi polecić, zrób film o tym i na po prostu możecie polecać mi filmy, żebym zrobił reakcję na nie, które was interesują i wtedy po prostu będę sobie tutaj zaglądał. Ej, możecie dawać swoje pomysły, jak poprawić właśnie mój kanał albo ogólnie jakieś tam ten. Tutaj na przykład Paweł mi napisał, żebym wziął jakieś różne takie, wiecie, że zapraszam na Discorda, na to, na sro, więc widzicie, no można sobie, można sobie ten. Tutaj są ludzie, którzy proponują jakąś muzykę ciekawą do posłuchania, więc naprawdę community się zaczyna robić coraz większe, więc zapraszam serdecznie na Discorda i nie omieszkam się, że bonusy to najbardziej was zainteresują, bo tutaj będą zgłoszenia, więc na luzie. Ale jak już będą te zgłoszenia, no to pamiętajcie, że ja na pewno na stuprocentowo wam powiem, jak się zgłaszać w tych bonusach, a bonusy prawdopodobnie do końca tego miesiąca powinien być pięćset złotych rozdane dla was, dla moich widzów, nie? No i oczywiście zapraszam serdecznie raz jeszcze na Twitcha, na Discorda, na YouTube'a, jeżeli ktoś jest z Twitcha, ja nie widział tego na, na YouTubie, więc Tyle. Spinox, gratulacje raz jeszcze, no piętnaście prób, y, co prawda niektórzy mają jeszcze więcej, no ale ja naprawdę nic na to nie poradzę. Proszę Państwa, naprawdę nic na to nie poradzę, to jest los totalny, to jest teraz aktualnie, widzowie teraz oglądają to na żywo, to nie jest żadne wybieranie ani nic z tych rzeczy, więc no jak sami widzicie, no, no nie mogę, nie, nie jestem w stanie tego ustawiać, ale postanowiłem jeszcze zrobić taką małą tą, że wybiorę chyba dwie osoby na dodatkowej rozdawajce, czyli po sto złotych, dwie albo trzy osoby, takich stałych moich widzów, którzy ciągle komentują, którzy się zgłaszają na mojego Discorda, e, którzy się zgłaszają na, e, na moje filmy, dają dużo komentarzy i podbijają mi statystyki. Postanowiłem, że rozdam dwieście lub trzysta złotych po sto złotych voucher, który sami sobie oczywiście wybierzecie. I będzie to trzy osoby, które ja najbardziej docenię w tym momencie, więc jakby nie patrzeć, to tyle ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie. Pamiętajcie, zgłaszajcie się i zapraszam na Discorda i Twitcha. No i do następnego, mam nadzieję.